Rurku.
Dzień dobry, nazywam się Czesio.
No, to dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu?
Misio!
Tak. Nie wkurwiaj mnie, dobrze? Od dwóch dni jest tak upierdolony stół tutaj, że tylko dlatego, że zlikwidowaliśmy ten jebany przerywnik, który jedzie z góry, to jeszcze się to jakoś kurwa uchowało i ludzie tego nie widzą. Żeby ktoś ruszył dupsko po prostu i to wyczyścił.
O nie!
A jak tu będzie gówno leżało na stole, to je też pokażesz, czy będziesz protestował?
A co to znaczy podpierdoli? A co to jest pisowsi?
Rurku, to nie jest coś wymyślić, dobra? Trzeba po prostu powiedzieć Wolanowi, że ma załatwić tak, żeby tu kurwa się ktoś pojawił i to wyczyścił. Albo jakiemukolwiek innemu facetowi, który się poczuwa no minimum odpowiedzialności, co pokazujemy czterem milionom ludzi przed telewizorem.
Czesio chce korek! Już!
Ujebany farbą, czy nie wiem czym, kurwa.
Łaski bez! Bye bye, meszkaro!